Tu Trójka, program Trzeci Polskiego Radia, jest punktualnie 21. Czas na serwis, przed mikrofonem Krzysztof Zyblewski.
Dobiegają końca wybory parlamentarne i zorganizowane razem z nimi ogólnokrajowe referendum. PKW informuje, że mogą głosować jeszcze osoby, które przed 21 stały w kolejce. Lada moment poznamy pierwsze wyniki sondażowe. Mamy już sondaż Exit Poll przeprowadzony dla trzech telewizji. Prognozowane sondażowe wyniki przedstawiają się następująco. Prawo i Sprawiedliwość 36,8%, Koalicja Obywatelska 31,6%, Trzecia Droga 13%, Lewica 8,6%, Konfederacja 6,2% i bezpartyjni samorządowcy 2,4%. Sondaż Exit Poll przeprowadziła pracownia badań Ipsos dla trzech stacji telewizyjnych, Telewizji Polskiej, TVN-u i Polsatu. Według tego badania PiS dostałoby 200 mandatów, KO 163, Trzecia Droga 55, Lewica 30, a Konfederacja 12. Wybory parlamentarne dobiegły końca o 21. Większość lokali powinna zostać zamknięta. W niektórych głosowanie może się przedłużyć, a to za sprawą osób, które jeszcze stoją w kolejce. W siedzibie Państwowej Komisji Wyborczej jest Witold Banach. Witku, jak wygląda głosowanie tych, którzy przyszli na ostatnią chwilę?
Według zapowiedzi członków PKW każdy, kto przyszedł oddać swój głos, będzie mógł to zrobić, nawet jeśli to będzie możliwe dopiero kilka minut po 21, zapewniał podczas konferencji prasowej przewodniczący PKW Sylwester Marciniak.
Te osoby, które się stawią do godziny 21, mają prawo oddać głos. Wówczas jeden z członków komisji pójdzie, że tak powiem, na koniec kolejki i żeby te osoby, które czekają, żeby oddały swój głos. Trudno powiedzieć, ile będzie takich sytuacji.
Pierwsze szczątkowe informacje dotyczące wyników głosowania będą podane przez PKW za godzinę.
Witold Banach, dziękujemy. Według sondażu Exit Poll Prawo i Sprawiedliwość otrzymało 36,8%. W siedzibie Prawa i Sprawiedliwości jest Karol Surówka. Powiedz, Karolu, jak politycy PiS-u, dobry wieczór, przyjęli pierwsze sondażowe wyniki?
Dobry wieczór. Punkt 21 były tutaj brawa, uczestnicy skandowali dziękujemy i zwyciężymy. Na miejscu są tutaj prezes PiS Jarosław Kaczyński i inni czołowi politycy tej partii. Rzecznik tego ugrupowania Rafał Bochenek podziękował wszystkim politykom za ich pracę w czasie kampanii. Jeśli potwierdziłyby się te wyniki sondażowe, PiS uzyskałoby około 200 mandatów w Sejmie, a więc utraciłoby większość i co za tym idzie, nie byłoby w stanie ponownie utworzyć rządu. Politycy PiSu liczą jednak na to, że podobnie jak ostatnio na Słowacji, te oficjalne wyniki będą znacząco inne niż te sondażowe, na korzyść prawicy.
Karol Surówka, dziękujemy. Koalicja Obywatelska według sondażu Exit Poll otrzymała 31,6%. Reakcję polityków KO obserwuje Agnieszka Drążkiewicz.
A tak właśnie w tej chwili głos zabiera lider Koalicji Obywatelskiej Donald Tusk, który tuż po ogłoszeniu tych wstępnych sondażowych wyników powiedział, że zrobiliśmy to, nigdy nie byłem tak szczęśliwy. Jeszcze rok temu nie sądziłem, że uda się odsunąć od władzy obecnie urzędującą partię polityczną. Brawa, krzyki radości, zachwyty i oczywiście wszędzie biało-czerwone barwy i to charakterystyczne dla Koalicji Obywatelskiej duże czerwone serduszko na białym tle. Cały czas lider Koalicji Obywatelskiej przemawia i mówi, oczywiście słowa podziękowania kieruje do tych, którzy pracowali w trakcie całej kampanii wyborczej i to już te słowa podziękowania padły kilka razy ze strony właśnie Donalda Tuska.
Agnieszka Drążkiewicz, dziękujemy. Sondaż Exit Poll wskazuje, że Trzecia Droga otrzyma 13%. Dlatego teraz przenosimy się do sztabu Trzeciej Drogi, gdzie jest Agata Woźniak.
W centrum konferencyjnym przy Rondzie Daszyńskiego po ogłoszeniu wstępnych wyników wybuchła euforia. Salę wypełniły oklaski, tak jak i teraz je Państwo słyszą, a zebrani skandowali Droga. Jej liderzy Władysław Kosiniak-Kamysz i prezes PSL-u i Szymon Hołownia z Polski 2050 stoją już na scenie i komentują osiągnięty wynik. Władysław Kosiniak-Kamysz przed wyborami na dwucyfrowy wynik i taki właśnie udało się osiągnąć, bo przypomnę, że Trzecia Droga zdobyła 13% głosów według wstępnych sondaży. Przedstawiciele Trzeciej Drogi podkreślali też, że to właśnie ich wynik może zdecydować o układzie sił politycznych w Sejmie.
Relacjonowała Agata Woźniak. Według sondażu Exit Poll 8,6% otrzymała Lewica. Jak wynik przyjęli kandydaci Lewicy? To pytanie do Kingi Dadury.
Klaudii Dadury. Politycy Nowej Lewicy przed 21 mówili mi, że spodziewają się kilkunastoprocentowego poparcia. Na sali jednak nie brakuje entuzjazmu, słychać oklaski i okrzyki Lewica. Głos właśnie zabiera lider Nowej Lewicy Włodzimierz Czarzasty. Wieczór wyborczy Nowej Lewicy odbywa się na warszawskim Mokotowie. Sala wypełniona jest nie tylko obecnymi parlamentarzystami tego ugrupowania, ale również działaczami czy sympatykami. Scena jest w kształcie serca. Czekamy na wystąpienia pozostałych działaczy Nowej Lewicy i słyszymy się w serwisie za godzinę. Tam będzie więcej relacji i konkretne wypowiedzi polityków.
Klaudia Dadura, dziękujemy za relację. Na koniec przenosimy się do sztabu Konfederacji, która otrzymała według sondażu Exit Poll 6,2%. O reakcję polityków tej formacji pytamy Katarzyna Ingram.
Ten moment ogłoszenia wstępnych sondażowych wyników był oczywiście momentem największego napięcia tutaj w sztabie Konfederacji. Były oczywiście tutaj brawa. Teraz na scenie przemawia jeden z liderów Konfederacji, Sławomir Mentzen. Mówił i mówi, że kampania to czas zrywu, a teraz nadszedł czas wytężonej pracy. Po nim na scenę mają jeszcze wejść Krzysztof Bosak i Grzegorz Braun.
Katarzyna Ingram, dziękujemy za relację. Zaglądamy jeszcze na Stadion Narodowy, gdzie polscy piłkarze grają z Mołdawią w eliminacjach Euro. Po 20 minutach gry jest 0-0. To był serwis Trójki.
Więcej informacji na portalu polskieradio24.pl.
Dziękujemy za informację. To Krzysztof Zyblewski. Proszę Państwa, pierwsze sondażowe wyniki już poznaliśmy. Za chwilę komentarze. Tym wszystkim będziemy żyli dzisiaj w Trójce. A pogodowo w nocy chłodno od 2 do 6 stopni Celsjusza. Możliwe gruntowne przymrozki do minus 2 stopni. Nad morzem i na Warmii, Mazurach. I jeszcze do tego wszystkiego deszcz. Jutro pochmurno, deszczowo, a w górach możliwe opady śniegu. Temperatura maksymalna w poniedziałek od 7 do 11 stopni Celsjusza, w Zakopanem tylko 5 stopni.
Ogłoszenie społeczne.
Spotykamy się w poczuciu jedności z wszystkimi na świecie młodymi, którzy idą ku przyszłości i ku tej przyszłości szukają dróg wśród obaw, ale i także wśród nadziei.
Święty Jan Paweł II. Cywilizacja życia. 23 dzień papieski. Pomóż zdolnej i niezamożnej młodzieży z małych miejscowości. Wyślij SMS stypendia pod numer 74265. Koszt 4,92 zł z VAT.
Ogłoszenie społeczne.
Trójka. Program Trzeci Polskiego Radia.
Wieczór w Trójce.